Aleksandria, stanowisko archeologiczne Kom el-Dikka. Stanowisko archeologiczne pokazujące wielkość Aleksandrii. Dawne sale wykładowe tutejszego istniejącego w starożytności uniwersytetu. Mozaiki willi bogatego człowieka, tak zwana wilia ptasia, ze względu na zdobienia, ale także są elementy chrześcijańskie. Współczesna Aleksandria. W dalszym ciągu wędrówka po Aleksandrii, po tej reprezentacyjnej ulicy. Kościół świętej Barbary, która korespondowała z Orygenesem. W tej kaplicy znajdują się jej relikwie. Kościół świętego Sergiusza i Bachusa, najstarszy kościół w Egipcie w czwartym wieku.